Przeszedł rybak, chyba będzie drugi, który już przejdzie jakby.
No to 2 lata temu byłem ze znajomymi na wakacjach i rano przy wódeczce wpadłem na pomysł, że chcę się nauczyć łowić. Jako że nikomu się nie chciało, na jeziorko wypłynąłem sam i zasnąłem najebany na łódce.
Słuchajcie, bo ja już tego słuchałem.
Po dłuższym czasie, kiedy nie wracałem, przypłynął po mnie ziomek, patrzy, a ja najebany śpię. I tak właśnie powstał rybak. Turbo przygłupy górą! Dlaczego nadaję się do Teamu Króla? Bo jestem nieustępliwy, uparty, wygadany i pozytywnie pierdolnięty. Nie dam sobie w kaszę dmuchać i jakby powiedział pewien sportowiec, tanio skóry nie sprzedam. Team Króla, a raczej jego zasady, dodają mi jeszcze większej motywacji i narzucają presję, żeby wygrać z każdym przeciwnikiem, którego dostanę. Widzowie oczekują emocji i dymów, więc mogę obiecać, że jeżeli będę miał możliwość zawalczyć, na pewno nie zabraknie emocji i na konferencjach, i w arenie. Będzie ogień. Pamiętajcie, mogą odebrać wam wszystko, oprócz marzeń, a ja marzenia przeradzam w cele i dążę do nich. Na co dzień zajmuję się pracą na produkcji, hobbystycznie sparingi z kolegami, rower, kiedyś street workout, uczę się projektować tatuaże i chodzę na kurs barbera.
Gdzie już każdy uklepał jak kotleta.
Oj dana, oj dana, dziś rybak rozpierdala, krzyczy cała sala, dziś rybak rozpierdala!
Wania Potyrana zgrywał tak Batmana, więc śpiewał Polska. Boi się, bo jest okrutna i nigdy smutna, nie wygra z nią, kurwo, presja, presja. Ona tu jest jak zawsze ze mną, dorzucam mi kilka
Dobra. Co, obejrzeliście? A teraz drugi, którego nie widziałem.
Chyłka inwigilacja.